Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejny przypadek laptopa, który nie działa. Jest to gamingowy laptop F X pięćset trzy czy pięćset cztery D. Zaraz sprawdzę. F X pięćset cztery G M dokładnie. Dlaczego mi to D się pojawiło w głowie, to nie wiem. Taka gamingowa jednostka. Mamy Intela ósmej generacji, mamy GeForce'a, seria T U F Gaming Series, H D M I, D T S, podświetlana klawka, matryca, prawdopodobnie Full H D. Laptop w ogóle nie reaguje na podpięcie zasilacza. Dostałem go od kolegi, kolega go dostał od kogoś innego. No i trzeba powalczyć. Teraz możecie mieć troszeczkę gorsze światło, bo świetlówka mi padła. Aha, i odnośnie tematu ostatnich odcinków, już dwa lapki zostały wysłane, to jest trzeci. Precyzjon wyląduje u pana e, o ksywie Chmielu. Pan, pan Chmielu dostanie Precyzjona. Znalazłem przy okazji klapkę i znalazłem e, w miejsce pustego miejsca na napęd. Była kieszonka na dysk twardy i to wszystko zamontowałem, także ten laptop prawdopodobnie odpala i nawet ma ramy, więc na pewno będzie miał, chyba pan Piotr, nie pamiętam prawdziwego imienia, Chmielu będzie miał po prostu zabawę z Precyzjonem. To jest porządny sprzęt, mocna obudowa. Dwa laptopy już wysłałem, to jest trzeci i następne paczki są w kolejce. Także będziecie mieli sprzęty do trenowania. Dobra, a my wracamy do tematu tego Asusa i zaraz zobaczycie, jak to wygląda na biurku. Wracamy na pole walki, czyli na blat serwisowy. To do dzieła. Stałem w takiej postaci, w jakiej teraz go widzicie. Nie było tutaj śrubek, a więc pewnie ktoś tutaj już coś robił. On jest dosyć duży, to jest piętnastka, ale ta ramka tego, tej matrycy jest dosyć gruba i to sprawia wrażenie, jakby to była matryca, która ma większą przekątną niż piętnaście trzy sześć, bo są, były kiedyś takie szesnastki, szesnaście trzy chyba, więc ten wygląda tak troszeczkę no, masywniej. Nie jest to najnowszy model, ale postaram się tutaj pomóc. pomóc. Otworzymy tą dolną klapę zaraz. Ten odcinek będzie troszeczkę tak z partyzanta, bo po prostu dzisiaj jest czwartek i dzisiaj mam zamiar wrzucić ten odcinek. Ale będzie nam prościej otworzyć obudowę, bo po prostu tu nie ma śrubek. Zobaczymy, co tutaj będzie w środku, co tutaj nas czeka. O! Zobaczcie, nie ma baterii. Także fajnie. Ok, robimy pomiary. Pierwszy ogień. Na pierwszy ogień pójdzie oczywiście ósma noga układu S P I. Pomiar niskiej rezystancji. O, Gdzie tu mamy kość BIOSu? O, w ten sposób pole masowe. Tak. Pierwsza noga, ósma noga. Ósma noga. Oj, coś tutaj poza zakresem. Pomiar wysokiej rezystancji mamy, mamy kiloomy. Także w porządku. Dobra, główna linia zasilania, gdziekolwiek tu jest, tu mamy wtyczkę od gniazda zasilania. Główna linia zasilania, można ją sobie pomierzyć w rejonie przetwornicy procesora C P U. Tu mamy klucze i tu mamy kondensatorki. Te kondensatorki są na głównej linii zasilania. I zobaczymy, jaka tu jest rezystancja względem masy. Z jednej strony mamy co? Zmienię zakres. Mamy zero, a z drugiej strony jeden przecinek siedem ohma, jeden przecinek sześć. I to nic dobrego nie wróży. Być może jest uszkodzony jakiś klucz w sekcji zasilania G P U, G P U lub C P U, ewentualnie most będzie uszkodzony, ale mostek raczej wątpię. Będziemy szukać tutaj w tym rejonie. Na początek po prostu wyciągnę sobie płytę, żeby te pomiary łatwiej poszły. Wyciągnę dyski twarde. Jak widzicie, tu mamy dwa dyski twarde, mechanik i zwykły M dwa. Dobra, to do roboty. Wyciągamy płytę główną z kadłuba. Płyta wyciągnięta. No i dobra. Zobaczymy sobie, jak ona wygląda. C M O S-a nie odpinałem na razie. Tu mamy wejściowe gniazdo. Tutaj mamy dwa MOSFETy, prawdopodobnie wejściowe. Zobaczcie, mamy tu bezpiecznik. Mamy szeroką ścieżkę, przez którą na pewno płynie cały ten napięcie i prąd. Pierwszy MOSFET, drugi MOSFET. W tych Asusach różnie to jest rozwiązane. Rezystora pomiarowego tutaj nie widzę, ale sprawdzimy sobie to po prostu te MOSFETy na początek. Jak już jesteśmy w trakcie diagnozy, to niska rezystancja, pierwszy MOSFET padnięty, drugi MOSFET ok. Spadki napięcia, pierwszy MOSFET, dren, źródło, nie ma spadku, źródło, dren, nie ma spadku, czyli bardzo źle jest. Drugi MOSFET, dren, źródło, jest spadek, źródło, dren, dren, jest spadek. To może być na skutek tego, tego zwarcia na głównej linii zasilania. Na pewno mamy uszkodzony ten MOSFET. Zaraz sprawdzimy, co to jest za MOSFET.
Główna linia zasilania. Główna linia zasilania i jej rezystor pomiarowy. Gdzie tu jest ten rezystor pomiarowy? Nie widzę tego rezystora pomiarowego na razie. Dobrze. Hmm. Czyli tak, tu mamy główną linię zasilania na tym kondensatorku i sprawdzimy sobie przejście na fazach C P U. Nie ściągnąłem, nie ściągnąłem nawet radiatora, zobaczcie, bo to już nam da nam jakiś obraz. Na tej fazie mamy przebicie. Na tej też mamy zwar-, nie, przepraszam, co ja tu robię? Chociaż to i tak będzie, bo to spadek napięcia był pomiar diody. zero przecinek siedem. Czyli na trzech fazach C P U mamy przybicie do z głównej linii zasilania na trzy fazy naszego procesora. Czyli cały potencjał dwudziestu czy dziewiętnastu voltów poszedł przez prawdopodobnie górny klucz lub te dwa górne klucze, nie wiem jak to jest rozwiązane, na te trzy fazy lub bądź na jedną z tych faz i dostał się na jądro procesora. Ściągamy radiator i robimy pomiar MOSFETów. Zobaczymy, czy, czy po prostu C P U przeżyło, tak? Jeżeli procesor jest upieczony, to będę zmuszony niestety zadzwonić do klienta i oświadczyć, że jest proces, procek do wymiany, ale zobaczmy. Na razie nie ma co tutaj gdybać, tylko trzeba po prostu jeszcze to dokładniej zdiagnozować. I zobaczcie, jakie upgrade'y poleciały. Termopady na pamięć operacyjną, na V ramy karty grafiki. Pasty ktoś nie żałował, także od serca dał, ale spoko, to tam nie szkodzi, bo tutaj mamy osłonę, a tutaj nie ma żadnych mostków na procku. I cóż, ściągnę ramę jeszcze. Zrzucimy tę ramę, zobacz, wyczyszczę tutaj e, tą termopastę i zobaczymy, jaki to jest model procesora i sprawdzimy sobie MOSFETy. Cóż, płyta wyczyszczona troszeczkę tutaj. Co się okazuje, to jest i pięć ósmej generacji osiem tysięcy trzysta H S R trzy Z zero. I w razie czego mam tutaj drugi procesor jako dawcę. I to jest i siedem osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt H. Ta sama rodzina B G A czternaście czterdzieści, zero czternaście mikrona. Z tym, że ten procesor jest sześciordzeniowy, a ta i piątka jest czterordzeniowa. Więc tu byłby mocniejszy procesor. Ten procesor można byłoby przeszczepić tutaj teoretycznie. Ale trzeba zrobić po prostu porządek z zasilaniem na początek. I zobaczcie, tutaj mamy pod mikroskopem te nasze fazy procesora. Mamy tutaj pomocniczą fazę V C C S A, czyli system agent prawdopodobnie. Tu jest V C C I O prawdopodobnie też. I tu mamy trzy fazy procesora. Tak? Tak. I zobaczcie. Zmorą wszystkich laptopów jest to, że górny MOSFET się przypala i to napięcie z górnej linii zasilania, czyli powiedzmy tutaj, trafia na górny tranzystor, tranzystor się przepala i ta część, ta wspólna część, czyli tutaj, dolny, górny MOSFET i tutaj trafia nam dziewiętnaście woltów lub dwadzieścia woltów. A w tym modelu, w tym Asusie poszli o rozum do głowy, zobaczcie, za górny klucz robią tu po dwa MOSFETy. Tu mamy dwa, dwa MOSFETy jako górny klucz, tutaj mamy dwa MOSFETy jako górny klucz i tutaj mamy dwa MOSFETy jako górny klucz. sześćdziesiąt pięć zero zero robi za dolny klucz, tutaj tak samo i tutaj tak samo. To dlaczego mamy tutaj przebicie? Słuchajcie, znalazłem tutaj kondensator, który nie wygląda pod mikroskopem dobrze, na przykład ten, zobaczcie. On jest na pewno uszkodzony, ale jeżeli byłoby to zwarcie tylko na głównej linii, to by nie było zwarcia tutaj do, do naszej tej, jednej z tych faz. Więc tu mamy kondensator uszkodzony, widać pod mikroskopem, zobaczcie jak się kruszy. Jakaś masakra. Mamy MOSFET na wejściu, jak widzieliście, mamy zwarty. I co w tym, w takiej sytuacji? Ja zdemontuję ten kondensator i zobaczymy, jak to będzie na głównej linii zasilania. Natomiast powiem Wam od razu, od razu, bo to sprawdziłem. Tutaj sobie sprawdziłem przejście. Te bramki są wspólne, to są główne klucze, górne, górny klucz, dolny klucz. Dwa MOSFETy jako górny klucz, dolny klucz. I tu popatrzcie, nie mamy zwarcia, nie mamy zwarcia i na tej drugiej fazie, gdzie jest ten kondensator jeszcze cały, zobaczcie, tu mamy zwarcie i tu mamy zwarcie. Czyli na tej fazie mamy jakiś problem i oprócz tego mamy tutaj zjarany kondensator. A czy na tej fazie mamy zwarcie do bramek, źródło bramka? Nie ma zwarcia. Czyli mamy dwie awarie, mamy uszkodzony, znaczy trzy w zasadzie. Kondensator, któryś z tych kluczy jest uszkodzony i klucz na wejściu. I oprócz tego nie wiadomo, czy nasze C P U tutaj przeżyło. S R trzy Z zero, czyli i pięć ósmej generacji. Co teraz? Zdemontuję właśnie, jak powiedziałem, ten kondensator, który nam tu wystrzelił i sprawdzimy i zdemontujemy te dwa e, klucze, które robią za jeden wspólny klucz. Asus się chciał wycwanić, a i tak doszło do awarii. Ciekawe. Ok. Dam tu fluxa.
Od serca. Pobielę to po prostu materiałem z zawartością cyny i ołowiu, czyli takim zwykłym, żeby łatwiej się to wylutowało nam, ten kondensator. Tego kondensatora tu nie chcemy. Uruchomię zaraz hota. Mógłbym to zrobić innym narzędziem, ale nie chce mi się uruchamiać w tym momencie. Mówię, odcinek jest trosz-, troszeczkę z partyzanta na wariackich papierach, ale chcę, żeby dzisiaj się pojawił. Mam nadzieję, że procesor przeżył. Jeżeli nie przeżył procesor, no to czeka mnie telefon. Trudny telefon do właściciela komputera, a w zasadzie do pośrednika, który dostał ten komputer od właściciela. I czy będzie zgoda na wymianę tego procesora i pięć na i siedem. I różnie to bywa. Temperatura czterysta stopni, pięćdziesiąt litrów wydmuch. Zwiększam do siedemdziesięciu litrów. Chcę się tego kondensatora szybko pozbyć. Proszę bardzo, pierwszy kondensator poleciał. Idziemy za ciosem. I zaraz demontuję te dwa MOSFETy. Nie wiem dokładnie, który MOSFET jest uszkodzony, ale chcę mieć sytuację czystą. One i tak będą w razie czego w parze wymienione. Na tej fazie mamy zwarcie na bramkach tych MOSFETów. Temperatura bez zmian. czterysta stopni. Zobaczymy, ale prawdopodobnie procek nie przeżył. Takie mam przeczucie w kościach. Pierwszy MOSFET. Od razu ten drugi, żeby nie było. Potem walki. Dobra, niech płyta wystygnie i zaraz zrobimy pomiary. I zobaczcie, na głównej linii zasilania w tym momencie po wylutowaniu tego kondensatora nie mam zwarcia. Tu jest masa. Nie ma zwarcia. Na fazie procesora ile tu mam? zero pół ohma. Procesor jest uszkodzony, słuchajcie, procesor nie żyje. Intel jest ubity. Czyli mamy najgorszą z możliwych opcji. Mamy tu do uzupełnienia dwa klucze. Kondensator, MOSFET na wejściu. Który MOSFET? Ten, już Wam pokazuję. sześćdziesiąt cztery czternaście A jest uszkodzony.
A co najgorsze, uszkodzony mamy procesor. Więc ja muszę się skontaktować z klientem i na razie przerywam tą naprawę. I cóż mogę powiedzieć? Czekam na decyzję klienta. Klient się zastanawia, czy wymienić procka na tej płycie. Moim zdaniem warto, ponieważ i siódemka byłaby mocniejszym procesorem sześciordzeniowym. Tutaj należałoby również te pady zmienić na ten żel przewodzący, tak jak było prawdopodobnie w oryginale. Jakie są wnioski? Prawdopodobnie, moim zdaniem, doszło do zwarcia na tym kondensatorku tutaj podczas czyszczenia laptopa, bo tutaj była świeża pasta, nowe termopady i ktoś po prostu zrobił sobie termikę. Może zrobił po prostu zwarcie na tym kondensatorze, poszło to na główną linię zasilania, faza się przepaliła i dostał procesor. Bezpośrednio całym potencjałem z zasilacza trafiła, ten potencjał trafił na jądro tego procesora. Mam dawcę i siódemeczkę, tak jak powiedziałem, i czekam na decyzję. Jak będzie decyzja pozytywna, czyli że wymieniamy, to zrobię drugi odcinek z tej naprawy. Jak materiał się podobał, dajcie łapkę, subujcie, komentujcie i napiszcie, co sądzicie o takim, takim rozwiązaniu, jak zastosował tutaj Asus w dwóch MOSFETach na górnej części, pracujących jako górny MOSFET. Jak widzicie, w tym przypadku to nie dało nic, bo i tak się to wszystko tutaj popaliło, czyli najważniejszy element, czyli procesor. Tyle ode mnie. Hej, cześć, trzymajcie się. Do następnego przypadku.